Izabela, Witku, co się wydarzyło?
Ostatnio mieliśmy y, duże spięcie. Witek pisał do mnie maile przez trzy dni, na które nie uzyskał odpowiedzi.
Co się wydarzyło?
Słuchaj, no wysłałem żonie kilka maili y, i żadnej odpowiedzi.
I to go bardzo zabolało. Poczuł się odrzucony, zlekceważony.
Słuchaj, od pierwszego maila w pewnej sprawie minął tydzień czasu i żadnego potwierdzenia, że dostała, że się zgadza, nie zgadza, co ona o tym sądzi. Po prostu kompletnie nic. No, i to mnie wkurzyło.
Powiedział mi, że naprawiam cały świat, a o niego nie dbam.
Dla mnie to jest wyraz takiego lekceważenia, braku szacunku, pominięcia. Źle się z tym czuję.
Czy to jest jakoś bardzo o poszanowaniu się wzajemnie w relacji?
Tak, dokładnie tak. Tym bardziej, że widzę, że żona na maile osób w sprawach, której bardzo zależy, odpowiada dosyć szybko i komunikuje się normalnie.
Jak ty się z tym masz? Jak to słyszysz?
Nie zgadzam się z tym, ponieważ on wie, że ja nie pracuję przy komputerze.
Ja mam taką zasadę, że jak ktoś do mnie pisze, to staram się odpowiedzieć praktycznie natychmiast, ale jak nie mam czasu albo wymaga to dłuższego przemyślenia, zastanowienia się, no to przynajmniej daję krótki sygnał, wiesz, dzięki za maila dostałem, odpowiem jutro, za tydzień, albo mnie to nie interesuje, no cokolwiek, tak?
Wolę rozmowę. I chciałabym mieć wybór, żeby to przegadać, a nie przepisać na mailu. Mam się z tym źle. Jest mi niedobrze.
Mm. Co według Ciebie ona powinna zrobić?
Co, no przynajmniej y, oczekiwałbym, y, żeby dała sygnał krótko, y, że dostała, tak? I co dalej ma zamiar z tym robić.
Mm. Mm. Chciałabyś po prostu być widziana z tym i słyszana, że chciałabyś być uwzględniona co do formy waszego kontaktu i rozmowy, przede wszystkim rozmowy takiej face to face, twarzą w twarz.
Tak, tak. Chciałabym być zauważona.
To jest o tym.
Tak, tak. Zdecydowanie, zdecydowanie tak.
Co chciałbyś, żeby Izabela od Ciebie usłyszała? O tym, jak Ty się masz.
Y, no chciałbym, żeby usłyszała właśnie, że czuję się przez nią y, no, pomijany, nieszanowany, odrzucony trochę, lekceważony.
Uważam, że rozmowa dla mnie jest najważniejsza. Chciałabym, żeby usłyszał, że go kocham. I chciałabym, żeby uszanował, że potrzebuje wyboru.
Mhm.
Wyboru albo tego, albo tego. To jest dla mnie ważne.
Czyli tak usłyszałam, że bardzo Ci zależy na tym, żeby budować między Wami takie, taką relację, która jest oparta na partnerstwie.
No dokładnie tak, żeby się wzajemnie szanować, rozumieć i, i ja uważam, że to, o co proszę, to jest taka w relacjach między ludźmi taka normalna rzecz, żeby była jasność i, i żeby każdy wiedział, że został przez tego drugiego usłyszany.
Mhm. Dziękuję. Jest jeszcze coś, co chciałabyś, żeby on usłyszał?
Że go bardzo kocham.
To jest to! <laughs> Kropka.